Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Marka. Jezus udał się ze swoimi uczniami do wiosek pod Cezareą Filipową. W drodze pytał uczniów, za kogo uważają mnie ludzie. Oni mu odpowiedzieli, za Jana Chrzciciela, inni za Eliasza, jeszcze inni za jednego z proroków. On ich zapytał, a wy za kogo mnie uważacie? Odpowiedział mu Piotr, ty jesteś Mesjasz. Wtedy surowo im przykazał, żeby nikomu o nim nie mówili. I zaczął ich pouczać, że Syn Człowieczy wiele musi wycierpieć, że będzie odrzucony przez starszych, arcykapłanów i uczonych w piśmie, że zostanie zabity, ale po trzech dniach zmartwychwstanie. A mówił zupełnie otwarcie te słowa. Wtedy Piotr wziął go na bok i zaczął go upominać. Lecz on obrócił się i patrząc na swych uczniów, zgromił Piotra słowami: zejdź mi z oczu, szatanie, bo nie myślisz po Bożemu, lecz po ludzku. Oto słowo Pańskie. Panie Jezu, po dzień dzisiejszy ważne jest to pytanie.
Za kogo uważają Ciebie ludzie? Można powiedzieć, że ludzkość całą da się podzielić. Właśnie według tego, za kogo Ciebie uważają. Najgorsze jest to, że nie tylko da się podzielić całą ludzkość, bez oczywiście, że poganie nie uznają Ciebie za Syna Bożego, za Mesjasza. Ale najgorsze jest to, że nawet w świecie chrześcijańskim to pytanie dzieli. Dokładnie odpowiedź na to pytanie dzieli nas, chrześcijan. Za kogo Ciebie uważają? Za kogo Ciebie uważamy? Padały różne odpowiedzi za Jana Chrzciciela, Eliasza, jednego z proroków. Tak. I wreszcie ta odpowiedź Piotra: Ty jesteś Mesjasz. A nie powiedział to od siebie, tak. Ani ciało, ani krew ci tego nie podsunęły, tylko Ojciec mój niebieski. I Panie Jezu, my też Ciebie prosimy i tegoż Ojca Niebieskiego o Ducha Świętego. Tak, ten Duch Święty towarzyszy nam, począwszy od chrztu. Ten sam Duch Święty, ale my, czy jesteśmy tacy sami? Czy słuchamy tegoż Ducha Świętego? I teraz przywołujemy Ciebie, Duchu Święty. Bardzo pragniemy, pragniemy, byś nas oświecił, byśmy potrafili te słowa Chrystusowe przełożyć na czasy obecne. Tak, tylko dzięki Tobie, Duchu Święty, możemy powiedzieć o Jezusie: Ty jesteś Mesjasz.
Ale wiemy, że Piotr odpowiedział dobrze. Tak. Ale zastanawiające jest to, Panie Jezu, co powiedziałeś mu. Tak. Przykazałeś swoim uczniom, żeby nikomu o Tobie nie mówili. Dziwne. Dlaczego? Bo wcześniej mieli złe wyobrażenie o Mesjaszu. Tak. Wyobrażali sobie Ciebie jako ten, który będzie, będzie znaczącym w tym świecie. Tak. Jako polityka, który przywróci wolność, tak. A więc bardziej Ciebie kojarzono jako króla. No i dlatego Herod chciał Cię zabić, bo w Tobie widział konkurenta. Ale nie tylko Herod uważał Cię jako króla, ale i wielu. I dlatego nie chciałeś, żeby mówili o Tobie. To jest Mesjasz, to jest Mesjasz. Zresztą tak niektórzy chcieli Cię obwołać królem. Tak, potem jak cudownie nakarmiłeś, o, takiego króla chcemy mieć. On nas nakarmił, dał nam chleb. Takiego króla. I ludzkość chciałaby dzisiaj mieć, który da chleb. Tak, Panie Jezu. I tak jesteś niestety sprowadzany do chleba. Ty powiedziałeś, że jesteś chlebem. Tak, ale jesteś chlebem żywym. A wielu ludzi Ciebie rozumie jako taki chleb. Mamy tutaj nawet w witrażu Eucharystii Jezus jest chlebem, a niedopowiedziane jest, że chlebem żywym. A ponieważ jesteś tylko chlebem, no, kto przyjdzie na Eucharystię, trzeba mu dać chleb, bo nie można zakazać tego człowiekowi chleba. Chleba mu nie damy. No i tak walą ludzie do Komunii Świętej jako po chleb. Co najgorsze, nierzadko w stanie grzechu ciężkiego. Tak, Ty, Panie Jezu, wiesz. Tak.
A Ty jesteś Mesjaszem, nie tylko chlebem, tylko pod postacią chleba. I teraz mówisz o sobie. Syn Człowieczy wiele musi wycierpieć, odrzucony przez starszych, uczonych w piśmie, zabity i po trzech dniach zmartwychwstanie. I to mówię zupełnie otwarcie. Tak. I o tym chcesz, byśmy światu mówili, który ma błędne wyobrażenie o Tobie. Oczywiście najlepiej to odnieść wszystko do czasu przeszłego. To wszystko się stało. Byłeś odrzucony, zabity, zmartwychwstałeś. Ty jesteś zmartwychwstały. Jak zapytać, dlaczego nie ma Ciebie, Twojego wizerunku na krzyżu? Bo zmartwychwstały. Nie będziemy Cię tu pokazywać na krzyżu. Niestety takie kościoły są. Bo jesteś już, masz to wszystko za sobą, cierpienie. Teraz się tylko cieszysz, jesteś w niebie. No i tak czasami z tobą rozmawiamy. Jesteś w niebie i oczywiście my jesteśmy twoimi przyjaciółmi. No i teraz nawiązujemy z tobą dialog, tak jakbyś był w tej chwili był już w niebie, a nie jako w ciele udręczonym. A więc to nie jest tylko czas przeszły. Dalej cierpisz. Dalej cierpisz. I tym jest właśnie Eucharystia. Tajemnica cierpienia. Cierpienia Twojego. Tak, przychodzimy do Ciebie jako cierpiący. To my jesteśmy chorzy, Panie Jezu, nas ulecz. A Ty masz to za sobą. Jakie błędne wyobrażenie o Tobie. A Ty jesteś cierpiący. Dlaczego? Bo kochasz.
Nie dlatego cierpisz, że my jakąś tam pandemię mamy, czy inne choroby. Twoje przyczyny cierpienia to jest ludzki grzech. Tak. Przez grzechy zadajemy Tobie ból. I to jest Twoje cierpienie. Bo kochasz. Bo kochasz nas i swego Ojca. Bo grzechy nasze bolą Ciebie, Twojego Ojca i Ducha Świętego też. Bo i Ty, i Ojciec, i Duch Święty kochacie i patrzycie. Oczywiście potem rodzi się pytanie, wobec tego dlaczego nie karzecie od razu? A, możecie, jako Bóg. No i właśnie. To znowu jest tajemnica Twojego cierpienia. Mógłbyś od razu ukarać i byśmy Ciebie już nie obrażali. No ale właśnie Twoja miłość jest większa niż nasza ludzka. Bo to nie jest tak, że Ty sobie chcesz odjąć cierpienia. Takie wyobrażenia o Tobie mogą być. Nie. Ty chcesz od nas cierpienia odjąć. Tak, Ty kochasz. Ty kochasz i pragniesz nawrócenia. Tak. Bo po to przyszedłeś na ziemię, żeby ludzi pojednać swoim Ojcem i doprowadzić do domu Ojca. Tak. Pamiętałem przypowieść o temu, który wyprawił, wyprawił. Wspaniałą przygotował ucztę, zaprasza ludzi, a ci się wymawiają. I wiemy, co zrobił. Panie Jezu, Ty jesteś Mesjasz, ale nie w takim rozumieniu jak wówczas. Jako ten, który poustawia ten świat w sensie politycznym, chociaż i o to Cię prosimy. O to Cię prosimy.
Tak, a Ty chcesz, by świat nawrócić, by świat się odwrócił od grzechu, zerwał z grzechem. I teraz powiedziałeś o sobie, po trzech dniach zmartwychwstanie. Tak, Ty zmartwychwstałeś, ale też pragniesz, byśmy razem z Tobą zmartwychwstali. I to ma się dokonać właśnie przez zerwanie z grzechem. Piotr wziął cię na bok i zaczął cię upominać. Jeszcze go pochwaliłeś co dopiero, a już go upominasz. Straszne słowa. Zejdź mi z oczu, szatanie, bo nie myślisz po Bożemu, lecz po ludzku. Tak. Czy tylko do Piotra odnosiły się te słowa? A dzisiaj? Nawet ci, którzy mówią o tobie, że jesteś Mesjaszem. Czy też nie chcemy ciebie tak, jak Piotr potraktować, ale nie, nie wygłupiaj się, nie będziesz już cierpiał. Nie będziesz już cierpiał. No i też my o tym cierpieniu niechętnie mówimy, o Twoim cierpieniu. Tak. Przychodzimy tutaj do Ciebie, swoje cierpienia Ci przedstawiamy. Swoje cierpienia. A tymczasem Eucharystia to jest rozważanie Twojego cierpienia. No jest też potem problem Komunii Świętej, bo to ma daleko idące konsekwencje. Wy wiecie, że coraz częściej jest tak, że jest adoracja, po której jest Komunia Święta. Pięknie Ciebie przyjąć, ale czy to nie jest zastępowanie mszy świętej, podczas której rozważamy Twoją mękę? Tak.
Adoracja. Pięknie tam się modlimy. Naprawdę chwalimy, chwalimy Ciebie, zapewniamy o przyjaźni. Ale Eucharystia to coś więcej. To rozważanie Twojego życia, Twojej męki i potem dopiero przyjęcie Ciebie w Komunii Świętej. Oczywiście adoracja jest czymś wspaniałym, ale nic nie jest ponad Eucharystia. Eucharystia to jest śmierć i zmartwychwstanie. Panie Jezu, dziękujemy Ci za to, co nam przekazałeś. Dziękujemy Ci bardzo za to, za Eucharystię. Ty jesteś eucharystyczny w Komunii Świętej. Dziękujemy Ci za Twoje nauczanie, Twoją śmierć, zmartwychwstanie. I prosimy, byśmy potrafili Ciebie takiego światu przekazać, bo po to Ty nas powołujesz i tutaj, byśmy szli do świata, nie upodabniając się do świata, ale świat upodabniając do Ciebie, człowieka, upodabniając do Ciebie. Tak, by wszyscy to śpiewali, co my teraz i tak żyli. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu. Ta była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.